Dzień dobry Państwu. <clears throat> No, siedzę w samochodzie, co nie trudno ukryć. To jest dobre miejsce na nagrywanie felietonów, bo cicho w środku, ale miejsce, w którym stoję, to nie jest takie całkiem zwykłe miejsce. Ja stoję niemalże okrakiem. Jest to tak zwana przełęcz Okraj i tu jest granica między Polską a Czechami. Może ja pokażę. Tu są Czechy. O, to są Czechy, to tutaj co tu widać. Tam zresztą napisane jest coś po czesku. I tu się jedzie do góry, do góry, do góry i się wyjeżdża. Tu jest szczyt. I potem jak już się przejedzie ten szczyt, to tu na prawo jest już Polska. Tam dalej, za tą górą, za tym wszystkim. I tutaj widać jest na tej szybie, którą Państwo widzą przede mną, jest przyklejona nalepka, taka tak zwana winieta. Na niej jest napisane dwa tysiące czternaście, co znaczy, że na dziesięć dni wykupiłem prawo przejazdu po polskich, po czeskich drogach szybkich i po <clears throat> autostradach. Czyli Czech, jak chce jeździć cały rok, ja zapłaciłem trzysta dziesięć koron, to dziś będzie pięćdziesiąt złotych na dziesięć dni. No ale Czech na przykład to on płaci tak gdzieś na nasze około dwieście złotych za cały rok. Był w Polsce pomysł, żeby wręcz u nas wprowadzić winiety. Jak myśmy wchodzili w erę autostrad, wówczas w, w rządzie chyba pana Millera był wicepremier Pol i on był z P S L-u i taką cały projekt zrobił, żeby to samo zrobić, to bardzo mądry pomysł, żeby to samo zrobić, co inni zrobili. Czyli winiety za przejazd. Jak ktoś do Polski by wjeżdżał, z Polski jechał do Rosji, czy do Białorusi, czy do Ukrainy, kupowałby winietę na granicy i pieniądze by szło, szły prosto do Skarbu Państwa. No ale jak się nasze harpagony korupcji dowiedziały, buldogi korupcji, że to jak to tak? Pieniądze od ludzi będą wpływały do Skarbu Państwa i co? A co oni z tego? No to natychmiast pierwsze co, to tego całego Pola wyśmiali. Nazwali go, pamiętam, Winnetou. No a już w innych krajach to było. W Austria, Szwajcaria takie winiety ma, Słowacja, Czechy i masę, masę krajów. I to nic, od razu pieniądze prosto idą do tego. U nas nie, no musimy wymyślić taki system, żeby był dokładnie inny niż na całym świecie. No to wymyślono, że będą autostrady płatne i się postawi bramki i będą kasowali. No ale przecież tych buldogów korupcji w Polsce nie jest jeden, tylko sporo. No to se podzielili. Jedni wzięli autostradę tam ta, z Krakowa do Katowic, inni z Warszawy do Poznania i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nastawiali tych bramek. No i dzisiaj jest tak, że mamy autostradę piękną, jedzie się z Gdańska tam do Torunia, teraz już nawet kawałek prawie do Łodzi można dojechać. No ale jak przyjdzie taki moment, że rzeczywiście autostrada jest potrzebna, czyli, czyli no taki no, że na, na święta jadą, albo na urlop, albo coś, to się robi siedem kilometrów korek, no bo, bo te bramki nie są w stanie tego obsłużyć. A przecież ta kasa musi być ukradziona, to nie może być tak, żeby tego. No i już tego się podobno nie da zmienić, bo, bo nasze harpagony tak to wymyśliły, z państwem podpisały takie umowy, że już teraz tych winiet u nas prowadzić nie można, a wiadomo, że ludzie by płacili znacznie mniej, a państwo miałoby znacznie więcej pieniędzy.
Teraz oczywiście, żeby to usprawnić, to durne rozwiązanie, bo jeżeli już nawet w innych krajach są jakieś takie bramki, na przykład w Stanach Zjednoczonych, no to tam jest tak, że po pierwsze taniej znacznie, po drugie <clears throat> na, nie, na niewielu, tylko na niektórych płatnych autostradach, a na normalnych rządowych, krajowych jest za darmo, no ale u nas tak się nie da, więc wiadomo, że tak już musi być i teraz tą durnotę będą usprawniać, czyli takie czujniki będą, tam gdzie są, będzie tak, że trzy takie do bramki do brania pieniędzy, a dwie będą na przejazd na przykład taki, że będzie czujnik na górze i, i każdy będzie musiał sobie kupić do samochodu taki czujnik, żeby miał w samochodzie. No i oczywiście to będzie liczyło i potem my musimy naprzód pieniądze zapłacić i to będzie nam pobierało. I oczywiście musimy zapłacić teraz za te czujniki, co w samochodzie będziemy mieli, za to, co nam będzie wisiało nad drogą, bo idziemy dalej, bo, bo przecież i tak, i tak nasze harpagony muszą kasę skasować od naszych. I Polacy jak te barany tak jeżdżą. Na przykład jedziemy z Poznania do Berlina. I, albo niekoniecznie, do Warszawy na przykład do Poznania. O, weźmy tylko tyle. Jeszcze do Strykowa na razie nie płacimy, ale już niedługo będzie, bo tam już bramki stoją. Natomiast y, y, są takie dwa przykłady. Ze Strykowa do Konina jedna firma, y, która nie wiem, czy ile ona tam włożyła w budowę tej autostrady, ale częściowo chyba tak, bierze dziesięć złotych, niecałe tam dziesięć złotych, a druga firma, która dostała od państwa za frajer, identyczna odległość z Konina do Poznania, bierze trzydzieści dwa złote, czy tam dwadzieścia osiem. W każdym razie trzy razy tyle, co tu sto kilometrów, tu sto kilometrów. I u nas tak oni ogłosili w gazecie, że od jutra będzie szesnaście, czy tam od jutra będzie to za, za pół drogi. I teraz jak ktoś idzie z Konina do Poznania i nazad, to on płaci tutaj sześćdziesiąt złotych, tam i nazad. To jakby tak się trzy razy przejechał, już miał winietę w normalnym kraju za cały rok. I te ludzie w tym Koninie nie, prostu, nie protestują, no bo tak trzeba tam. Ja też przyjechałem do tego Strykowa, wzięli ode mnie dziesięć złotych. Przejechałem kawałek dalej, już oni chcą dwadzieścia osiem. No i tak, i to jest normalne. A do Berlina, jakby dzisiaj pojechał z Warszawy do granicy z Niemcami i z powrotem, no to myślę, że około dwóch stów by zapłacił, czyli tyle, co by kosztowała w normalnym kraju winieta za cały rok. No ale co to, my, bogaty kraj, oczywiście, co to. Nikogo to nie dziwi, że w Polsce jak się buduje autostradę, kosztuje znacznie drożej budowa niż w Niemczech na przykład. A ten minister, co był przez jakiś czas odpowiedzialny za to, że te miliardy poszły w cholerę, że siedemset firm zbankrutowało, no bo się nie udało zbudować normalnie, musiało być drogo, no to on sądzony jest oczywiście, ale za to, że ma zegarek, a nie za to, że nikt nawet tego nie szuka, bo u nas jakoś trudno. Tak samo jak ostatnio tak była dyskusja, bo to rocznica chyba tego, tego Stadionu Narodowego, rok czy dwa istnieje, No to wspomnieli, że rzeczywiście miało kosztować osiemset milionów, potem poprawili kalkulację, wyszło miliard dwieście, ale jak już skończyli i oddali, wyszło dwa miliardy dwieście. No. A jeszcze nie, w tej, nikt nie wie, że w tej całej kalkulacji nie ma ceny gruntu, na czym stoi. Czyli najdroższy stadion świata, najdroższe autostrady i nic, i nic się nie przejmujemy, proszę bardzo. A ci Czesi zrobili to, co inni. E, proszę bardzo, za pięćdziesiąt złotych można jeździć tam i tam i nazad po wszystkich autostradach, a za dwieście to cały rok. No i tak, jakby to zrobić, żeby było normalnie? No chyba się nie da, ale siedzę sobie tu okrakiem, tu Polska, tam Czechy. A i mimo wszystko, kochani, skręcam w prawo i jadę do kraju. Jadę do kraju i myślę, że za jakiś czas znowu będzie jakiś nowy mój felieton. Wszystkiego dobrego.